Siemaneczko, z tej strony Wazzi, w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić questa Dostarcz Miłostce w świętowaniu, pomóż Miłostce w świętowaniu Dzikich Serc. Dobra, dawajcie do mnie, używam, pyk. Lecimy. A, z marker zaznaczyłem.
O Boże, nic nie widać.
Nic nie widać, w ogóle nic nie widzę.
Cel.
I tyle, wystarczy pogadać z tym NPC-em. O, to jeszcze kapustę tutaj wziąłeś od niego, też wezmę. Dobra, kapucha porobiona. No i to tyle. Cały film chodziło o pogadanie z NPC-em na farmie. To jest farma Steli? Chyba tak.
Tak. Tak, tak.
No, jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie lajku, subiku z dzwonem. No i do zobaczenia w kolejnych. Hej!